Większe firmy często nie chcą współpracować z soloprzedsiębiorcami. Tak jakby zupełnie nie doceniały tego, że taki jednoosobowy specjalista będzie bardziej zaangażowany, poświęci im sto procent uwagi, że mogą liczyć na indywidualne podejście. Za chwilę dowiesz się, dlaczego tak się dzieje i jak sobie z tym radzić. Cześć, tu Marek Jankowski, uczę solo przedsiębiorców, jak przyciągać klientów, żeby chcieli kupić właśnie od ciebie, bez narzucania się, namawiania i naciskania. To jest Mała Wielka Firma, odcinek czterysta dziewięćdziesiąty czwarty, który może otworzyć ci oczy, jeżeli masz jednoosobowy biznes i masz problem z pozyskaniem klientów B dwa B w postaci większych firm. Temat tego odcinka podsunął mi Rafał Gryglicki, założyciel firmy Matsim z Koszalina i, jak sam mi powiedział, wieloletni słuchacz tego podcastu. Firma Rafała zajmuje się automatyzacją i robotyzacją produkcji. Buduje maszyny, integruje systemy zrobotyzowane i takie tam. Branża jest tutaj może mniej ważna. Ważniejsze jest to, że od pięciu lat jest to spółka zatrudniająca kilkanaście osób, a wcześniej przez dziesięć lat Rafał prowadził jednoosobową działalność gospodarczą i działał jako soloprzedsiębiorca. I zastanawiał się też, jak to jest, że większe firmy wolą współpracować z innymi większymi firmami, a nie z soloprzedsiębiorcą, który jest bardziej zaangażowany, no bo każdy klient jest dla niego na wagę złota. Kiedy firma Rafała urosła i on sam zaczął współpracować z soloprzedsiębiorcami, przekonał się, że część z tych współprac, część z tych doświadczeń była bardzo dobra, ale część niestety nie. I dzięki temu Rafał zrozumiał, skąd się biorą takie obiekcje i obawy większych firm przed współpracą z soloprzedsiębiorcami. Umówiliśmy się, że nagra mi Rafał wideo o swoich doświadczeniach, żebym mógł zacytować go w takiej formie audio-wideo w podcaście i przesłał mi takie wideo, więc będę je w tym odcinku wykorzystywał. Z mojego punktu widzenia to jest kapitalny materiał do przemyśleń dla każdego solo przedsiębiorcy, bo rzadko się zdarza, żeby potencjalny klient powiedział ci tak szczerze i tak konkretnie, dlaczego ma opory przed współpracą z tobą jako soloprzedsiębiorcą. W tym odcinku zajmiemy się czterema takimi sytuacjami, a na koniec powiemy, co zrobić, żeby mimo wszystko przekonać firmę do współpracy. Mówię powiemy, no bo trochę będzie mówił Rafał, a trochę ja. Pierwsze doświadczenie Rafała jest takie, że solo przedsiębiorcy dużo łatwiej niż inne firmy znikają z rynku. Posłuchajmy.
Próg wyjścia z działalności gospodarczej jest bardzo niski. Solo przedsiębiorcy niezwykle łatwo jest zamknąć swoją działalność gospodarczą i pójść na etat albo wyjechać za granicę do jakiejś tam pracy i generalnie wszystko, co miał, co budował, co tworzył, swoją markę, swoje doświadczenie zamknąć z dnia na dzień. I takie coś jak najbardziej mi się przydarzyło. Planujemy długoterminową współpracę, inwestujemy czas, energię, zaangażowanie w daną relację biznesową, a nagle okazuje się, że dalszej współpracy nie będzie, no bo solo przedsiębiorcy się znudziło lub pod wpływem jakichś emocji, ewentualnie namów osób bliskich zdecydował, że już mu wystarczy, że już tam nie chce się więcej w tym w to bawić i pójdzie na etat. Jest to absolutnie zrozumiałe, no niemniej w przypadku firm jest to zdecydowanie rzadziej, że firma się zwija z działalnością.
Nie ma wątpliwości, że jednoosobową działalność gospodarczą bez pracowników dużo łatwiej zamknąć niż spółkę, zwłaszcza jeżeli ta spółka tych pracowników ma. Pytanie, jak sobie poradzić z tego typu obiekcją klienta, to znaczy jak go uspokoić, że ty nagle nie znikniesz i nie zostawisz go na lodzie. Mam trzy propozycje. Pierwsza propozycja to jest zawarcie w umowie z klientem odpowiednich zapisów, które zapewnią mu ciągłość waszej współpracy. Czy to będą jakieś kary za zerwanie projektu, czy rozłożenie płatności w czasie, tak żeby klient płacił ci w miarę tego, jak się tym projektem opiekujesz. No to, to już jest kwestia indywidualnych projektów i rozwiązań. Ja powiem ci, jak ja uspokajam moich klientów u siebie. Na przykład w ofercie mojego kursu Podcast Pro jest taka informacja, że gdybym w pewnym momencie przestał oferować ten kurs, to klienci będą mieć możliwość pobrania wszystkich materiałów do siebie na dysk. One normalnie są na platformie kursowej, ale gdybym z jakiegoś powodu uznał, że już nie chcę tego kursu oferować, nie chcę płacić za platformę, gdzie on jest utrzymywany, to każda osoba, która ten kurs kupiła, będzie mogła sobie te materiały pobrać na dysk. W przypadku kursów, które są związane z czatem G P T, daję też taką gwarancję, że gdyby czat G P T przestał być bezpłatny w ciągu dwunastu miesięcy od zakupu kursu, to ja wtedy albo dostosuję kurs do innego darmowego narzędzia, które będzie dostępne, albo zwrócę pieniądze tym osobom, które te kursy związane z czatem G P T kupiły, no bo założenie jest takie, że możesz korzystać z tych rozwiązań, mając darmową wersję czata G P T, nie musisz kupować tej płatnej, jeżeli nie chcesz. Więc to są takie sposoby, które ja stosuję we współpracy z klientami. Druga metoda, żeby uspokoić klienta, że ty nagle nie znikniesz, to jest wskazanie swojego następcy, czyli popularna sukcesja. Pracowałem kiedyś z człowiekiem, którego zatrudniałem u siebie w firmie i o którym wiedziałem, że on ma za wysokie kwalifikacje jak na moje potrzeby i że pewnie będzie szukał jakiejś innej pracy, gdzie te jego wyższe kwalifikacje będą lepiej wykorzystane. Więc umówiliśmy się od początku, że jeżeli będzie chciał odejść, to wcześniej znajdzie osobę na swoje miejsce, którą ja zaakceptuję. I rzeczywiście tak się stało. On dostał lepszą ofertę, polecił mi inną osobę, ja tę osobę zaakceptowałem i pracowaliśmy dalej. Więc jeżeli Uświadomisz klientowi, jeżeli on ma tego typu wątpliwości, jeżeli to jest jakiś długotrwały projekt, że w razie gdyby się cokolwiek działo, to ty albo masz takie koło zapasowe, albo jesteś w stanie, masz kontakty, znasz ludzi, jesteś w stanie polecić mu kogoś, kto przejmie ten projekt po tobie, no to to jest też duży plus. Trzecia metoda to jest tworzenie na bieżąco dokumentacji tego, co robisz, tak żeby dowolna osoba, która przejmie pracę po tobie, była w stanie szybko przejąć to, co zostało do tej pory zrobione, zorientować się w tym i tak dalej. I tutaj takim absolutnym wzorem do naśladowania z mojego punktu widzenia jest Tomasz Dziuda, który tworzy stronę Małej Wielkiej Firmy, który opisuje każdą funkcję na stronie w taki sposób, że, że ja <laughs> bardzo często jestem pod wrażeniem i kiedyś nawet pytałem go, ale po co ty to tak opisujesz? On mówi, wiesz co, no gdybyś kiedyś zechciał pracować z kimś innym, a nie ze mną, no to, to wtedy ta osoba będzie mogła łatwo wejść na moje miejsce. Z drugiej strony to jest też dla mnie takie uspokojenie, że gdyby wydarzyło się cokolwiek takiego, że, że Tomek nie mógłby nad tą stroną pracować, no to, to wiem, że będę w stanie przekazać te sprawy komuś innemu w miarę bezboleśnie. Więc tworzenie dokumentacji to jest coś, czego możesz się obawiać, no bo to ułatwia klientowi zrezygnowanie z ciebie, ale jeżeli robisz dobrą robotę, to on absolutnie nie będzie chciał tego robić. Więc to tyle, jeżeli chodzi o ten niski próg wyjścia, o którym mówił Rafał. Teraz oddaję mu głos, żeby opowiedział o swoim drugim negatywnym doświadczeniu.
Doświadczenie drugie to jest brak przewidywalności. Przedsiębiorcy pracują dużo więcej niż ludzie na etacie, a solo przedsiębiorcy już w ogóle. Często są przemęczeni, często biorą za so- na siebie za dużo roboty. Pokutuje często też takie przeświadczenie, biorę wszystko, co się napatoczy, bo może później będzie źle, a jak się z tego wybronię, no to będę się martwił. Jak się będą zmniejszały terminy. Trudno takiej osobie, solo przedsiębiorcy, utrzymać stały poziom obciążenia pracą. Albo ma mniej tej pracy i wtedy dowozi w wysokiej jakości w terminie, albo ma dużo tej pracy, jest przeciążony, zaczyna być zirytowany, przestaje dowozić w terminie, przestaje dostarczać tą stałą, wysoką jakość. Bardzo często też o tym nie komunikuje, co stanowi swojego rodzaju negatywne zaskoczenie. Jesteśmy przyzwyczajeni do jakiegoś poziomu usługi, a nagle się okazuje, że i termin jest zawalony i jakościowo ten produkt nie jest taki, jakby byśmy chcieli.
Jeżeli chodzi o to obciążenie pracą, to są przypadki, kiedy łatwiej nad tym zapanować, czasami trudniej. Jeżeli ktoś organizuje eventy, na przykład organizuje wydarzenia, no to raczej nie podejmie się zrobienia dwóch imprez w jeden weekend, ale jeżeli ktoś ma inną pracę, powiedzmy zajmuje się utrzymaniem stron internetowych, no to może się zdarzyć tak, że tych stron ma sporo i to wszystko się ładnie kręci, ale przychodzi jakiś moment, gdy wszystko sypie się naraz i są problemy z tym obciążeniem pracą. Więc tutaj dużo zależy od tego, czym się zajmujesz.
Prawda jest taka, że większe firmy też przecież nie trzymają pracowników na zapas, na wypadek jakichś niespodziewanych sytuacji, tylko no, muszą sobie radzić, jeżeli coś takiego nagłego się dzieje, ale tutaj nie chodzi o to, żeby być dostępnym natychmiast na każde zawołanie klienta, tylko żeby ten klient wiedział, czego może się spodziewać. Co może pomóc w takich sytuacjach? Pierwsza sprawa to jest analizowanie swojego czasu pracy, żeby realnie oszacować, co ile czasu ci zajmuje. Wiadomo, że <laughs> wszyscy jesteśmy tutaj optymistami, mamy takie podejście, że zakładamy, że sprawy zajmą nam mniej czasu niż się realnie okazuje, ale jeżeli analizujesz ten swój czas, używasz jakichś tam time trackerów, jakichś programów, które sprawdzają, jakie zadanie, ile czasu zajmuje, to jesteś w stanie szacować ten czas dużo, dużo dokładniej, bo po prostu uczysz się na własnych doświadczeniach. Druga rzecz to jest planowanie zadań z wyprzedzeniem. I tutaj taki przykład no, z mojego własnego podwórka. Grzegorz Bieniecki, który montuje ten podcast, zapytał mnie dziewiątego grudnia, czy planować pierwszy odcinek po nowym roku na szóstego stycznia, czy może tydzień później. Czyli też chciał sobie zaplanować pracę i tak naprawdę też y, zrobił przysługę mnie, dlatego że ja, informując go odpowiednio wcześniej, kiedy ten odcinek będzie, wiedziałem, że nie będzie żadnego kłopotu z tym, że on to zmontuje na czas. Trzecia rzecz to jest komunikowanie klientom naszej dostępności albo niedostępności. Widzę często, może nie często, ale czasami coś takiego, że ludzie umieszczają w stopce maila terminy swoich urlopów już na pół roku do przodu. I okej, super, no ja jestem w stanie się przygotować, że tej osoby wtedy nie będzie. W branżach sezonowych można też sygnalizować klientom z wyprzedzeniem okresy bardziej albo mniej zajęte. Niedawno wzywałem, e, wzywałem, <laughs> za, zaprosiłem uprzejmie specjalistę od przeglądu pieca gazowego, od przeglądu bojlera do mnie do domu, no i okazało się, że w szczycie sezonu w zimie to on ma terminy zajęte na dwa miesiące do przodu. Więc jeżeli klient wie z wyprzedzeniem o tym, że w danym okresie twoje obciążenie pracą jest większe, no to dużo łatwiej mu się planuje. Wracamy do Rafała. Czas teraz na numer trzy.
Doświadczenie trzy jest ciekawe. To jest zbyt osobiste podejście, zbyt duże obciążenie emocjonalne. Ludzie są tacy, że przyzwyczajamy się do innych ludzi, a do firm zdecydowanie mniej. Po jakimś czasie współpracy z takim solo przedsiębiorcą już bardzo dużo o nim wiemy. Wiemy, ile ma dzieci, wiemy, jak się nazywa jego partner, partnerka. W momencie, kiedy pojawiają się problemy, taki solo przedsiębiorca potrafi zagrać taką bardzo osobistą kartę. Na zasadzie nie dostarczę ci, moja żona trafiła do szpitala, muszę się zająć dziećmi, coś się tam wydarzyło. Generalnie to byś chciał mu powiedzieć, stary, co mnie to obchodzi? Podjąłeś się, działaj, zorganizuj sobie, jesteś przedsiębiorcą, ogarnij temat. Ja mam przez ciebie problemy, moja firma przez ciebie problemy, ty nie dowozisz, ja nie dowożę. Jak ja mam się wytłumaczyć?
Ale nie zrobisz tego. Znasz jego żonę, znasz jego partnerkę, partnera. Mówisz, nie przejmuj się, będzie dobrze, my jakoś sobie poradzimy, jakoś to ogarniemy. Przecież go nie pozwiesz do sądu, prawda? Z firmą tak nie jest. Tam się nie szczypiesz. Jak pracujesz z firmą i ci właściciel firmy małej, dużej, średniej, nieważne, informuje, że jego główny pracownik, nie wiem, trafił do więzienia, no to, to znajdź innego, no, człowieku, mamy kontrakt.
Podkreślmy jedną myśl, bo ona jest bardzo ważna. Tutaj nie chodzi o to, że ludzie zawalają pracę z powodu spraw rodzinnych, bo w dużych firmach dzieje się to samo. Tyle, że klient zwykle nie wie o tych rodzinnych problemach, łatwiej zamaskować taką nieobecność. Mało tego, problemy z niedostępnością pracowników są dużo bardziej prawdopodobne w dużych firmach, no bo pracownicy etatowi znacznie częściej korzystają ze zwolnień lekarskich niż przedsiębiorcy. I oczywiście w dużej firmie łatwiej zapewnić zastępstwo z dnia na dzień, ale wszyscy wiemy, jak to działa. Wszyscy wiemy, jak pracuje na przykład nauczyciel na zastępstwie, kiedy wrzuci się go nagle w temat jakiś przypadkowy do klasy, której nie zna. Więc chodzi tutaj nie tyle o sam brak dostępności, co o przerzucanie na klienta odpowiedzialności za nasze prywatne problemy. Jak ja bym próbował sobie z tym poradzić? Pierwsza rzecz, jeżeli taki problem rodzinny jest chwilowy, trwa jeden dzień, dwa dni, no to można go traktować jak każdą inną niespodziewaną usterkę czy awarię. Awarię. Coś się wydarzyło, będzie obsuwa, trzeba powiadomić klienta, trzeba go przeprosić, ale nie wchodziłbym w szczegóły właśnie po to, żeby nie obciążać go emocjonalnie. Żeby on nie miał takiego wrażenia, że teraz to trzeba ze mną jak z jajkiem, bo ja mam jakiś tam trudny moment. Natomiast jeżeli problem jest bardziej długotrwały, tak jak z tym przykładem, że tutaj żona trafia do szpitala i trzeba się zająć dziećmi, to no, trzeba albo zorganizować zastępstwo kogoś, kto weźmie tę pracę za ciebie i ją wykona, albo kogoś do współpracy, kto cię odciąży. I choćby z tego powodu, choćby na wypadek takich właśnie nagłych, losowych sytuacji, warto mieć jedną, dwie, trzy, a może nawet więcej zaufanych osób z twojej branży, takich, z których pomocy w razie czego jesteś w stanie skorzystać. Korzyści z takich relacji może być dużo, dużo więcej, ale to jest zdecydowanie jedna z nich. Czas na doświadczenie numer cztery.
Doświadczenie cztery, jakie mam, takie bardzo negatywne, to niewspółmiernie rosnące stawki. Przykładowo projekt jeden zrealizowany za, nie wiem, X, projekt drugi, który jest taki sam albo bardzo podobny, to już jest X plus dziesięć procent, chociaż nie minęły nawet trzy miesiące. Projekt trzeci to już jest X plus pięćdziesiąt procent.
No ale już jest ten człowiek, już go masz, już, już zasadniczo jesteś do niego przyzwyczajony, on już wszedł w twoje oczekiwania, wie, co ci dowodzi, no ale te stawki rosną, rosną, rosną i rosną i nie wiadomo dlaczego. Znaczy zakładam, że wiadomo, tak? Chcąc pozyskać klienta, obniżamy stawki, a później trzeba wyjść na swoje, więc się te stawki podnosi, ale stają się one nierynkowe i też się zastanawiasz, czy no dobra, to projekt czwarty będzie plus sto procent, a projekt piąty plus sto pięćdziesiąt procent. Takie podejście trochę zniechęcające.
To też nie jest tylko kwestia solo przedsiębiorców. Na przykład dostałem ostatnio mail od Vimeo, czyli firmy, gdzie, gdzie trzymam swoje wideo, na przykład do kursów, że przy następnym przedłużeniu abonamentu moja cena wzrośnie, uwaga, z pięćdziesięciu funtów rocznie do stu czterdziestu funtów rocznie, czyli prawie trzy razy taka będzie jak wcześniej. No ale to, że ta cena może wzrosnąć i że klient obawia się, że jako specjalista będziesz tę cenę podnosić w taki niekontrolowany sposób, to jest jak najbardziej uzasadniona obiekcja i warto tę obiekcję zaadresować. Jak to zrobić? Po pierwsze, transparentnym podejściem. To znaczy, jeżeli na starcie rzeczywiście, tak jak Rafał wspomniał, dajesz niższą cenę na zachętę, no to powiedz o tym, że na początek współpracy dajesz klientowi taką cenę, żeby on mógł się przekonać, jak się z tobą pracuje, ta cena później wzrośnie, żeby on po prostu o tym wiedział. Druga sprawa. Możecie, jeżeli nie stosujesz takiego podejścia, tylko po prostu te, te ceny się <laughs> zmieniają tak bardziej przypadkowo, no to uspokoi klienta to, jeżeli zaoferujesz mu stałą stawkę za to samo zlecenie, czy podobne równoważne zlecenia, na przykład przez rok. Tak, żeby on wiedział, że w określonym czasie ta cena się nie zmieni. Tak jak można sobie wykupić abonament na tam, nie wiem, prąd czy gaz, gdzie jest stała stawka za kilowatogodzinę czy coś tam. Jeżeli zmieniasz cenę, to też powiadom klienta z wyprzedzeniem, żeby on nie był zaskoczony tą decyzją. Kiedyś współpracowałem z, z asystentką, która naprawdę bardzo dobrze to rozegrała. To znaczy, chciała podnieść ceny i uprzedziła, że będzie te ceny podnosić, ale dla swoich obecnych czy dotychczasowych klientów przedłużyła niższą cenę o trzy miesiące. I z mojego punktu widzenia to było zagranie bardzo fair, no bo gdybym chciał z powodu tej podwyżki odejść do kogoś innego, to miałem trzy miesiące na znalezienie nowej osoby, płacąc stawkę, na którą się umówiliśmy. I takie rozwiązanie jest z mojego punktu widzenia uczciwe. Wracamy do Rafała. Rafał powiedział o swoich czterech negatywnych doświadczeniach, ale mimo wszystko to nie jest tak, że on w ogóle nie pracuje z soloprzedsiębiorcami. Są osoby, które pomimo tych zastrzeżeń, o których była mowa, pomimo tych obaw, jednak Rafała do siebie przekonują. W jaki sposób? Posłuchajmy.
To, co mnie przekonuje do współpracy z soloprzedsiębiorcami, bo jak najbardziej z takimi osobami też pracujemy, to są polecenia. I niestety tylko to. Żadne tam reklamy, żadne LinkedIny, żadne strony internetowe, to nic nie działa. To jest tylko taki kwiatek do kożuszka. To, co najlepiej działa, to jest polecenie. I to też nie od byle kogo, tylko od osób, które znamy osobiście, które ja znam osobiście, które ja cenię, którym ufam. I jak mi taka osoba powie, słuchaj, pracuję z tym, z tą gościową trzy pięć lat i świetnie się dogadujemy, nie zawiodła mnie, jest wszystko w porządku, ekstra. Bardzo chętnie zadzwonię do tego człowieka, a w ogóle najlepiej to jak mi jeszcze ta osoba powie, sorry, ale nie jestem w stanie, najszybciej mogę spojrzeć na to dwa miesiące, za dwa miesiące, jest, ale proszę powiedzieć, o co chodzi, to, to, to może coś pomyślę. To jest w ogóle idealny układ, kiedy to ja muszę się postarać, żeby zainteresować tą poleconą osobę moim problemem, moim tematem do rozwiązania, kiedy ja muszę sprzedać swój, swój temat. Miałem takich sytuacji chyba ze trzy czy cztery, nigdy się nie zawiodłem. Takie osoby, jak już się podejmowały, zawsze dowoziły, zawsze wysokiej jakości, zawsze w terminie. Ekstra się z takimi osobami pracuje. To, co ja mógłbym jeszcze od siebie dodać dla solo przedsiębiorców, to jest to, żeby zawsze patrzeć w trochę szerszym horyzoncie czasowym niż tylko dany projekt. Ludzie ze sobą rozmawiają bardzo dużo na przeróżne tematy, między innymi też na tematy biznesowe i na tematy właśnie polecania sobie osób do współpracy. Jest takie powiedzenie, że jeden zadowolony klient przyniesie ci kolejnego, jeden niezadowolony zabierze ci dziesięciu. I tak to moim zdaniem jest bardzo prawdziwe powiedzenie.
Moje doświadczenia są podobne, czy moje sposoby działania są podobne jak Rafała. Ja też pytam o rekomendacje zaufane osoby i jeżeli mam silną rekomendację od kogoś, kogo znam i komu ufam, no to chętnie zaczekam, aż taki solo przedsiębiorca będzie miał dla mnie czas, bo po prostu nie chcę ryzykować usług kogoś, kto się nie sprawdzi. Co robią podwykonawcy, których ja polecam? Czyli czym można sobie zdobyć taką pozycję u klienta, żeby on rzeczywiście z przekonaniem cię rekomendował. To są trudne rzeczy, dlatego że to brzmi bardzo ogólnie, ale postaram się to wytłumaczyć najlepiej, jak umiem. Są trzy takie zalety z mojego punktu widzenia kluczowe. Pierwsza rzecz to jest całościowe spojrzenie na problem klienta. To znaczy wielu specjalistów, wiele osób, wielu soloprzedsiębiorców ma takie klapki na oczach. To znaczy na przykład programista może ci stworzyć stronę internetową, ale nie zaproponuje sam z siebie, żeby na tej stronie włączyć dwustopniowe uwierzytelnianie, no bo wychodzi z założenia, że to nie jest element budowy strony, to jest kwestia bezpieczeństwa I T, to, to nie jest w ogóle jego działka. Więc jeżeli jako soloprzedsiębiorca patrzysz trochę szerzej i jeżeli dotykasz tych obszarów, które są związane, nawet nie, nie są bezpośrednio w zakresie twojego projektu, ale są z nim związane, to to jest z mojego punktu widzenia, z mojego doświadczenia na plus. Druga rzecz to jest solidność, to znaczy dowożenie tego, do czego się zobowiązujesz. Jeżeli coś ma być zrobione, to jest zrobione. To jest dość oczywiste, ale <laughs> trzeba o tym powiedzieć. To jest warunek konieczny. I trzecia rzecz, myślę, że dość często pomijana, a dla mnie bardzo, bardzo ważna, to jest taka łatwa komunikacja. To znaczy, kiedy o coś pytam, to odpowiedź jest zwykle tego samego dnia. Kiedy soloprzedsiębiorca, mój współpracownik, podwykonawca czegoś ode mnie potrzebuje, to też pyta, żeby nie robić bez sensu jakichś rzeczy, które no właśnie są oparte na jego domysłach, ale też nie zawraca głowy bez potrzeby. To znaczy, to nie jest tak, że dopytuje się co pięć minut. Więc tak jak powiedziałem, to jest bardzo trudne do uchwycenia i zdefiniowania. Myślę, że tutaj ogromne znaczenie ma takie wyczucie drugiej strony i właśnie to, żeby obie te strony były do siebie dopasowane, ale im więcej pracujesz z klientami, im lepiej znasz swoich klientów, tym lepiej też jesteś w stanie dobierać sobie takich klientów, z którymi po prostu będzie ci się pracowało dobrze, a im będzie się dobrze pracowało z tobą. Jeżeli chcesz budować swój biznes właśnie w taki sposób, jak powiedziałem, polecam newsletter soloprzedsiębiorca kropka p l. W każdy poniedziałek wysyłam w nim cztery przydatne wskazówki i rekomenduję jedno narzędzie albo książkę, które mogą ci się przydać. A na koniec jeszcze ogromne podziękowania dla Rafała Gryglickiego. Rafał, dzięki nie tylko za podsunięcie pomysłu na ten odcinek, ale przede wszystkim za nagranie tego wideo i podzielenie się swoimi doświadczeniami. W tym odcinku Małej Wielkiej Firmy to wszystko. Dzięki wielkie, do usłyszenia.